Cześć, witajcie na moim kanale Hodowla Przepiórek. Jak widzicie, się dużo nie zmieniło. Ale jestem bardzo, bardzo zdziwiony, bo chyba jeszcze takiej sytuacji nie miałem. Widzicie tą przepiórkę? Zobaczcie skalę jej obrażeń. No i jedno oko ma tylko podbite, no podbite no. Podbite to nie jest, no ale takie no. Tylko zakrwawione, ale zobaczcie tą przepiórkę. Nie dość, że ona jeszcze kuleje. A wiecie, co jest najlepsze? Ale teraz uwaga, upadniecie. Ta przepiórka jeszcze nie ma jajka, a ta już przepiórka, o, sami widzieliście, jak kulała. No nie wiem, co jej się stało. Szkoda mi jej wziąć, zostawić. O, jeszcze jedna rzecz. Patrzcie, jakie już knoty ma tamta. Tutaj tak zarosły, a było, a było gorzej niż te. Następna rzecz. Króliki żyją. Króliki żyją. Jest wszystko dobrze. Będę w poniedziałek najprawdopodobniej jechał. A nie wiem, tych raczej... Te będą raczej zostawiane. Możliwe, że będą zostawiane może inaczej. Ponieważ zobaczcie, jest jak... Patrzcie, jakie fajne one mają uszy. W ogóle, tak a propos. No takie zgięte w pół. Na przykład na tamtej widać. Zobaczcie, te króliki są o trzy dni tylko ten, a są dwa razy większe te. Y, no te są dwa razy większe od tych, a jest tylko trzy dni różnicy. Tam są jeszcze dwa. Widzicie czy nie? Jak nie, to wezmę. Więc jest. Króliki też już. A w sumie to też mają takie. Patrzcie, jak ten jeden ma takie właśnie zgięte ucho, prawe, lewe jego ucho. Tego czarnego. Tego czarnego lewe ucho. O, teraz to tam patrzcie, teraz w tamtą stronę. Teraz tego ucha nie widać, no ale... Widzicie, jakie zgięte jest? Takie w pół. No tu możecie widzieć pierze. Możecie się sami domyśleć, co było. Mm, nie wiem. Szkoda mi tej przepiórki. Nie wiem, dlaczego ona kuleje. O, dobra. Bym odwalił numer. W ogóle wczoraj miałem taką akcję, się tego wystraszyłem. Bo to... O, chyba taka, popatrzcie, co tam jest. Dobra. Widzicie te pióra? No są po kaczkach, taka, po kaczce taka propos. No ale ja tą przepiórkę włożyłem tu, do tego, tego. Bo mi ta jedna dzioba, bo mi tam jedna, no bo mi pierze z niej zrywały trochę. Ta kolorowa. Tam widzicie, jakby była podżywiona, to ja widziałem, to ją osadziłem tu.
Ja tak po, po jakiejś godzinie przychodzę, patrzę, a tu pełno pierza jest. Ja już taki wystraszony. Tak, i taki mam wyrzuty sumienia, po co ja ją tu kładłem? Po co ja, po co ja ją tu kładłem? Ale co by mi tu przyszło, co nie? Ja tak zastanawiałem, ale mówię, ale przepiórka takie duże pióra. O, następna kura. Wy w ogóle nie wiecie, gdzie ja wczoraj wziąłem kurę, kurę. Gdzie mi wczoraj zniosła jajko. Uwaga, bo padniecie. Kurde, nie wiem, jak ona tu wlazła. Tu jeszcze takie gniazdo. Wczoraj no i zniosła tu jajko. Żeśmy się tak wystraszyli z babcią, że o matko. Wodę macie? Nie no, mają wody jeszcze dużo. Dobre pół pojemnika. O, widać poziom wody. Jak wam się skończy, to doleję. Po co mam wody marnować? O, widzicie, jak ona tam kulała? Nie wiem, czy to będzie dobra. O, teraz chyba jedna jest. Nie, dwie są jaskółki. Bo były cztery tam, nie, trzy, dwie są, trzy. Były cztery. Musiała jedna gdzieś polecieć sobie. Tam. O, albo i dwie są. Dwie lub trzy, nie wiem, ja tam ogonek widzę jeszcze. Jednej. O, jest ta chyba, czy to jest ta matka? Jest ta matka chyba. Czekajcie, wezmę tutaj wam obniżę. Opa. Zobaczcie, jak ona jest skulona. W ogóle ona ma te oczy zaklejone. To raczej już nie wiem, czy jest. Teraz już raczej nie ma, już... To też jest taki trochę mój błąd, że ona ma te oczy sklejone i ta jedna ma jedno oko sklejone. Ponieważ wcześniej ja im to oko otwierałem, jak miały pokaleczone były. O, jak były pokaleczone i miały te oczy zaklejone, to ja im zawsze wacikami z wodą brałem, ale raz już nie brałem tej. No i normalnie wszystko jej się ładnie zagoiło. No i teraz mm, pomyślałem, że tak samo będzie wszystko ładnie się samo... Kurde, ta kamera mi odlatuje. Yy, znaczy kamera, telefon. Że znowu będzie tak wszystko samo się tak zagoi, no i się goi, ale niestety ze skutkiem tym, że oczy się też zagoją. W sensie całkowicie się zagoją z ranami. O, widzicie, jak ona kuleje? O, nie wiem dlaczego. Co jej jest. No mi jej szkoda. Naprawdę mi jej szkoda, no bo to jest... O! Wiecie, gdzie właśnie to co robi ta jedna jarzębiata, ta jarzębiata? Jak właśnie i tak czuła. Asiu!
Deptają po niej. No szkoda mi jej jest, bo to zawsze moja... Może nie, no pierwsza, no pierwsza, znaczy pierwsza to nie jest, no bo wcześniej miałem jeszcze przepiórki trzy lata temu. <coughs> Ale pierwsza taka, która mi jajka zniesła u mnie. To mi jej szkoda, ona też mi nosi największe jajka, jakie w ogóle tu ma. Więc mi jej szkoda. Patrzę, mają na razie nie będę dawał. A nie, trzy same skółki. A jedna się tam schowała, ale widać jej łebek. Czekajcie, wam tam przybliżę. Widać łeb po prawej stronie. Były trzy. Nie, nie widzę tu. Tej jednej. Nie, no nie spadła raczej. O kurde, ażem się przestraszył. Jest chociaż jajko? O, już perła. Perła już. Dobra, wiem, że ty zagonisz. Perła, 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 perła. Dobra, już przeszła, już. Koniec, spokój. Perła ma tak, że jeżeli, jeżeli jakaś kura nie jest na swoim terenie, to ona ją pogryzie. Nie to, że ona gryzie każdą kurę, bo ja wam mogę to zaraz nawet pokazać, że nie gryzie każdej kury, tylko gryzie po prostu taka, która nie jest na przykład na, ter- na tym terenie, co powinna być. I przede wszystkim ona jej nie gryzie, tylko ją trzyma, dopóki ktoś jej nie weźmie i nie złapie. Nawet ona jej nie, nawet ona jej nie gryzie, tylko ona ją po prostu tak piskiem wali. No ale pokażę wam. Chodź, Perła. Chodź. Zobaczcie, tutaj już kury są na swoim terenie i ona o tym wie, że tutaj są kury na swoim terenie. I patrzcie. Nie gryzie. A dobra, przepraszam, jednak się. Teraz chyba. Już nie, nie goni na razie. Jedno pogoniła, ale to tylko zobaczyła ją. To chyba ta stara jarząbiota. Przed chwilą tu było. Ale zobaczcie, nawet tutaj przejdziemy. Tu jest stado kur. Chodź, Perełko. Idzie sobie. Nie gryzie. I siedzi sobie, patrzcie, widzicie? Nie wiem, dlaczego tą jedną pogoniła przed chwilą, co tutaj była. Nie wiem, czy to nie była ta sama, co uciekła przed chwilą z tej obory. No ale mniej więcej nie gryzie. No ja z nim tutaj wchodzę, to nie gryzie. Ta kura jeszcze tu jest. Jajka znosi.
Żałuję, że tego nie widzieliście. Ten, patrzcie, jak tam jak chodzą po tym tym. Tu jest taki, jakby, nie wiem, no coś takiego. Patrzcie, jak one sobie tam chodzą po tym. Nie wiem, nie widzicie tego pewnie. Ale tam widać. I one skaczą gdzieś tam do tego rogu. O. Samica wyleciała. O, są dwie jaskółki. Trzy są. O, teraz dobrze widać. Dobra. Trawę jedzą. My dajemy trawę, czasami pszenicę lub owies królikom. No i wodę tam. No, a wodę zawsze mają. Ale już jaskółki się powoli, to jest chyba już ostatni miod tych, tych. Ło, co się stało? Dobra, uff. Coś się rozjaśniło całkowicie, coś nacisnąłem chyba przez przypadek. Bo tryb nocny chyba się włączył. Nie wiem. Tu kurka siedzi, to jest tych młodych, co z tego sezonu są. Perła tu jest. Tu, tam. No tak mam właśnie z tymi kurami, no bo to jest pies taki, no mówię, to jest właśnie z takiej rodziny psów pasterskich. Dlatego one tak lubi jak rozkazywać, gdzie kury mają być. Bo ona też umie kurę pogonić, ale ugryźć, no zagryźć to nigdy nie zagryzła kury, nawet nie ugryzła. O, patrzcie na przykład teraz. Kura jest tu, ale nie atakuje jej, chociaż jest przy, chociaż jest przy siatce. Tu jedynie obwąchuje coś, patrzy, ale nie atakuje. O, tam jest ten kogut Liliput. Coś takiego Liliput, nie wiem, jakiś jest dawny z tych mocniejszych ras. O kurde, szkoda, że mi właśnie się ta jedna mi podziobała, bo już naprawdę to było wszystko dobrze, no. Każ-, każda żyła ze sobą w zgodzie, co nie? <clears throat> Każda niosła jajka. Wszystko było dobrze. No właśnie dopóki, kiedy tamta nie zagryzła. Dzisiaj będę miał trzy jajka, bo sprawdzałem. Ale jednak no, no nie jest tak jak powinno być. Powinno być pięć jajek, teraz będą góra cztery, bo już tej jednej nie ma. Nie będę się już nią męczył, no bo przede wszystkim mają gdzieś specjalnie trzymać, specjalnie tam dru-, drugi raz przy nią chodzić, jak mogę sobie kupić na przykład jeszcze jeden haremik.
Nie wiem, możliwe, że jeszcze dokupię tą jedną przepiórkę. Raczej nie. Dzisiaj mamy piątek, czyli ten filmik będzie za jakieś dziesięć dni. Coś takiego. W poniedziałek jeszcze jeden nagram, bo tutaj na zapas wam zrobię. Wiadomo, rok szkolny się zaczyna. To będzie trzeba do, to będzie trzeba coś dawać. Teraz środy wam daję. Możliwe, że nie zawsze będzie film, no ale teraz się tak będę starał, jak tutaj, jak będę, jak tutaj będę przyjeżdżał, po dwa filmiki nagrać. Bo co najmniej co tydzień, co dwa tygodnie przyjeżdżam na weekendy. Więc się nagra coś. Dwa filmy i będziecie mieli regularnie wstawiane tam. Co tydzień w środę będzie zawsze filmik. Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego sierpnia, czyli już za dziesięć dni idziemy do szkoły. No, jeszcze mam jeden filmik yy, do nagrania. W ogóle taki najdziwniejszy, znaczy dziwny, nie spodziewa-, raczej się tego nie spodziewacie. O czym to będzie filmik? Będziemy coś kupować. Najprawdopodobniej, o ile będzie wszystko dobrze. Bo nie, naj-, możliwe, że będziemy coś kupować teraz w poniedziałek, dzisiaj mamy piątek. Ciopleka, no już, no już. W poniedziałek i przede wszystkim wam też na, nagram relację. No nawet jeśli niczego nie kupimy, to i tak wam nagram relację z targu, bo idziemy na targ w poniedziałek. Teraz filmiki są o wiele dłuższe, no wcześniej jak były po cztery, pięć minut, czy nawet po trzy. No, te od tych czterystu sześciosekundowych to nie liczę. Co były chyba dwa. Pierwszy wstępny i jeszcze później jakiś, nie wiem, jakie była jeszcze tamta stara klatka, ale mi mucha uchlała. Właśnie tutaj są takie dziwne muchy, które chlają. Yy, no, no i właśnie, na, na, o, macie tutaj jak, jak kogucik przepiórkę. O, już kogucik nie te lata, co? Widzicie? Stanął na przepiórce, ale nie, ale nie dokończył dzieła. Chociaż może jeszcze. O, będzie chyba, bo się tak przepiórka sama wygięła, a on tak łepek już bierze. Nie wiem, obserwujcie. Też będę obserwował. Kurde, no tam natrętna mucha.
Będzie chyba czubik, bo się ładnie ustawił już. Ale coś nie wiem, to chyba właśnie te lata są. Ej, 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 nie ciągnij. Widzieliście, jak przeszło? A, ale mi chlają te muchy. To ja by się kogut szykował na te czubienie. Dobra, perełka, już. Już, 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 już. Kurde, no nie zabiłem tej muchy. Kurde, no ale patrzcie, jak ona kuleje te biała. Aż mi jej szkoda jest. No w sumie to by było na tyle. Jutro będziecie, jutro. Ten filmik oglądacie. Yy, kurde, którego? dziewiętnasty, dwudziesty szósty. Pierwszego dnia, yy, drugiego września go oglądacie ten filmik. Kurde mać, ale chlają te muchy. Nie, właśnie to jest taka dziwna mucha, która gryzie jak komar normalnie. Yy, o, będzie czubienie, jest czubienie. No i znowu, nie wiem, no chyba nie te lata tego kogucika już. Chociaż nie, chociaż jednak jest, dobra. Czubi. Yy, filmik będziecie mieli następny dziewiątego września, właśnie ten, o, tym, o którym wam mówię, w sensie ten, co będziemy jechali na targ. Ten film będziecie mieli dziewiątego września. Zobaczycie, co będzie. Ja jeszcze wam nagram przez te wakacje jeszcze kilka filmików. Będziecie mieli trochę. Na zapas będę nagrywał. Żeby mieć właśnie teraz, chcę mieć, chcę co roku wziąć. I w ogóle pracuję też na jednym, jeszcze nad jedną rzeczą. Możliwe, że mi się uda, ale to już będziecie mieli w jakiś już no pod koniec września ten filmik o tym. Jeżeli się w ogóle mi to uda. Bo na razie tak filmiki nagrywam z opóźnieniem, w sensie z opóźnieniem, dla was z opóźnieniem. Teraz będzie filmik w każdą środę.
Godziny nie tak, nie, godziny jakoś nie mam ustalonej. Każdy, każda środa każdego tygodnia powinien być filmik. Chyba że już naprawdę mi się wszystkie skończą filmiki. A chwilę też by mnie nie było, czy bym nawet zapomniał nagrać, no to wtedy już bym nie miał. Albo bym zapomniał wrzucić, no to będzie na drugi dzień filmik. No i co, no to i było na tyle. Cześć, trzymajcie się do następnego odcinka.